Dzień w minutę, Michał Kobosko. Sławomir Nowak po długich dziewięciu miesiącach wyszedł wczoraj na wolność. Co przy tej okazji zobaczyło społeczeństwo? Z jednej strony zobaczyło wychudzonego, zniszczonego człowieka, któremu długotrwały areszt jakoś zrujnował życie. Z drugiej strony zobaczyło wściekłych i czerwonych na twarzy Zbigniewa Ziobrę i Bogdana Święczkowskiego, którzy mimo że od pięciu lat kontrolują cały aparat prokuratury w Polsce, nie byli w stanie uwiarygodnić zarzutów stawianych Nowakowi. Zamiast przyznać się do winy, zamiast powiedzieć nie daliśmy rady, Ziobro i Święczkowski wściekle atakowali sędziego i atakowali, co brzmiało już zupełnie tragikomicznie, Donalda Tuska. Jeśli to nie jest kompromitacja ministra sprawiedliwości, to co miałoby nią być? Sławomir Nowak nie jest jednak sam. Należy do całkiem już pokaźnej grupy osób, które są budzone o szóstej rano, przewożone przez pół kraju, słyszą zarzuty, następnie są długo przesłuchiwane i osadzane na miesiące w aresztach wydobywczych. To są działania, które wyglądają jak Białoruś Łukaszenki czy Rosja Putina. Różnica jest jednak taka, że kiedy zarzuty trafiają w końcu do sądów, te uznają je za bezpodstawne lub zbyt słabe, by przetrzymywać tych ludzi dalej w aresztach. A same osoby, które były bohaterami tych tak zwanych śledztw, uzyskują i będą uzyskiwać ogromne odszkodowania. Ostatnio sąd pierwszej instancji przyznał byłemu szefowi Lotosu, Pawłowi Olechnowiczowi, czterdzieści pięć tysięcy złotych odszkodowania właśnie za bezzasadne zatrzymanie przez C B A. Ta władza pęka, ta władza kruszy się i pada. Być może ten rząd upadnie w tym tygodniu, może za kilka miesięcy. Jedno jest pewne. Osoby, które dopuszczają się łamania prawa, które naginają prawo dla własnych celów politycznych, które bawią się w organizowanie aresztów wydobywczych, będą bezwzględnie rozliczone.